Dzień dobry, dzisiaj w tym filmie będziemy grali Kreatywa i arenki. Nie Tiltedy. Nie.
Wtedy, ty wtedy, ja nie, nie wiem.
Nie. No to nie graj. To siema.
Ale przegrałem Twitter, to było to jest lepsze od tego.
Dla ciebie. Ale na realistikach jest lepiej, bo...
Ale to jest jeszcze... Ale, ale podobno...
No i widzisz Black Knight, który jest bambikiem pewnie.
Ale podobno to podobno, podobno, podobno to jest o wiele lepiej, jak to, jak to jest ładowana.
Co?
Ale to jest bez sensu.
Jest taka... Jest taka emotka? Czy ty wyszedłeś?
To jest. Nie wytyle.
No siedzisz w takim boksie. Siedzisz w takim boksie i się zrespi. A ja nie mam maców. Dobra, mam.
No ja też nie wiem, widzę.
Ale lagi serwera.
Opa!
A to ty, o ty, ty, to ty, ty.
Ale nie wiem, czy bijemy.
Bijemy się?
No.
Paturo, to robi P S, patrz. Pyk.
Jestem debil.
Leży.
Debil.
A gdzie jego M? A dobra, on miał takie samoloty jak ja. Aha. Warzywa egze. No co jest? No jakiś chłop we mnie spami, to ty pewnie.
Nie, ja nie wiem.
Nie wcale, śmieję się. Nie, to nie ja.
Nie. O, co, co chłop robi? Pany.
No dobra, spamią mnie bambiki jakieś.
Widziałam. Nie?
To ty? A to ty!
Tak.
Ja myślałam, ja myślałam, że jeszcze jedna Mikołajka. Ja pierdzielę. No i jeszcze była jedna Mikołajka, chłopie. To trzy Mikołajki.
Mam jednego splesza. Wygram na strefę.
To trzy Mikołajki, ja nie wiem, co nie nie.
Gdzie są te małe? Tu.
Ja mam chyba najlepszego skina z dziesiątego sezonu. W szafce jakby to. Nie, to ja tylko w szafce. Na splecza, pamiętaj.
Splesza.
Też. No dawaj, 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 dawaj. Ej, idź tam, bo do leczenia. Mówiłam już. Zginąłeś.
Kto powiedział tak?
Zginąłeś tutaj. Patrz. Nie, ale...
No on miał jeszcze splesze.
O nie, ej, nie miałem strasznie to byś tego, bo miałem jeden H P więcej od ciebie.
To fajnie. Głupia gra. I to ta Dynamo, którą bym zabił. Wychyli, wychyliła. Ja jej nie trafiłem.
Ale... No znowu w tym samym miejscu.
Bez kitu. A.
Super.
Black Knight.
To gówno to. Ja są są jak leży chłopa. Nie, ja dostaję lewy, ja dostaję lewy, no to jest gówno jakieś. Nie. Nie. No to są leży. No nie, i po co do mnie podskakiwać? Nie, dobrze, dobrze mi pomóc, dobrze mi pomóc. Dobrze pomóc, dobrze, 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 dobrze pomóc, ale nie, nie, okej, to Ala miała, no. A ty będzie fajnie. Dostałem trzydzieści sześć.
Sam, no sam. Jezu, strefę, strefę, strefę miałeś. Nice.
Łatwo.
Ja tu jestem. No i a ty kurde jesteś trzeci, ja jestem. Ja mam punkty do ciebie.
Teraz jest na odwrót.
jedenaście? No nie wiesz? No dobra, jedno miejsce. To jest, teleportuje mnie. Jezu.
No i plecy mi jeszcze zrobił, no.
Mam ją. Chyba jestem kupiłem. Chyba jestem. O! Tak nic nie ma. Ale wyszłem to.
Hmm?
Ten czwarty. Są cztery punkty za tobą. Nie. Debilem.
Co tak długo, dużo się budujesz? No wiedziałem. Ona mnie zabiła. Zrobiła mi plecy.
Mam cztery punkty do ciebie. Jakbym ją zabił, to bym jeszcze jedne punkty miał do ciebie. Mam cztery fragi, jest?
Ja też mam cztery.
A jeszcze jest niżej. O, wycofam.
No to jest jakiś bambik. Ona jeszcze nie trafiła tej pompy. Czemu ona ściany nie postawi?
No ale weź, no spada. Debil. No, nareszcie. Mądrze.
Ginie. Wiedziałem. No idiota.
S?
O nie, no przede mną jest niestety.
Dobrze, dobrze.
To jest na streamie?
Ja teraz nagrywam odcinek.
A. Jest? Nie.
A.
Nagle nic takim dziwnym.
Tu ktoś jest. No i Boże. Ale spami.
Coś, co to jest, ona, ona to jest nie, dwadzieścia P.
Ale laser.
No kupię, no kupię, tego jeszcze czego.
On mnie zabije.
Stefis, Stefis fan, on cię zabije, kupię. To nie, on ma do ciebie, ma do ciebie jeden punkt, uważaj. Ten Stefis fan, ta... Ej, kto jest pierwszy? Chyba to Aula mi się wydaje.
Taura nie.
A kto? Kto jest to? Aula może jest pierwsza. Żeby pierwszy zginął. W następnej rundzie. Żeby się chciała. No tak. O, jesteś to jest. No to jest ona! To jest ona mojej lewy, widziałem!
No nie no.
Widziałem. Ale to mówiłem, że ta aura jest pierwsza, no.
A i tak jestem lepszy. No, jesteś o dwa.
Ja nie. Są dwa, o trzynaście. Nie, jedenaście. Znowu. To wyjdę.
O, ty zginąłeś?
Ja. No. Ostatnia gra. No serio, jest taki lód na tą grę, chyba was głowa boli.
Blackness jest takim debilem. Jak nie? Dostał. Mm.
No!
Mówię.
Zlaserował mnie. Z boku.
To ja.
No ale z boku mnie zlaserowali.
Tak?
Mhm, no tak to byś został.
No. Wytrzymaj, wytrzymaj. Odciął. Owca skill.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Pa. Wbij się w nich, wbij się! To już łatwego fraga. Nie, pod ciężarówką mogę przejść. No ale headshot. Y, Bambik.
No.
Y, Bambik.
Nie.
Bambik. Dobra, teraz cię zabiję na luzie. Dajcie mi taktikalek, dajcie mi ładowane do wygry.
Boję się wniósł?
No akurat się skończyło. Fajnie.
Dobra, jeszcze nie mówię item.
Ja mam tylko Renegade. Renegade, Renegade. Tu, to. Daj go. Try to hold me with the wall. The partner to time to try to.
Też jak to jest
No i mam ładowaną, no. Wywalam tą pompę. S.
Ja, ja mam P dziewięćdziesiąt, tak?
Ja mam niebieskiego P M A. No i Boże, laserują mnie zewsząd, no.
Debil? Wow.
Zauważysz. Chłop myśli, że go nie widać. Czarodziej walony.
Ale chłop ma po kewie. Chłop ma kolejny po kewie.
A czy możecie mnie przestać laserować wszyscy?
O mało.
Też masz mało.
Nie, już nie mam.
Nie dam ci, chłopie, żyć.
Ja myślałam, że to ty. Że takich ruchów nie robisz. Nauczę najpierw grać.
No i Boże, no i... To jest taka gra.
Stolował.
To jest właśnie ta gra.
O, ty stolował. Widzisz, dlatego lepiej nie ładuj. Na takie, na takie rzeczy, bo to są bambiki. Widzisz, że te... Czasem się teleportuje.
Hmm?
A, widzisz, że mnie tylko ja mnie zabił. On zginie. Jaki farciarz, jakby mnie zabił, to mnie nie ma leczenia. Tak, ja mam tu tego. Wychodzę, siema. Siema.
Siema.
Jestem. No ile mam do chłopa? On... Ile pięć na to?
Mamo, zrobisz mi coś na śniadanie?
Ale tu nie mam.
Dobrze ci tak. Jakaś piłkara cały czas chce chodzić sama po mapie, bez... Nie buduje się w ogóle nic. A ty dostajesz taki laser, że nie wiem.
O! Ja już drewna nie mam, halo. Nie.
To jest jakiś mister Savage.
Ja nie gram w tą grę. Ja nie gram w tą grę. No tak, no nie bijaj się, bijaj się. Weź pompę sobie. I skala, i skala, i skala masz tam. I skala miałeś. To pierwszy raz.
Masz za swoje? Leży.
Jestem.
Nie. No nie! Fucking shitona mi dał.
Ten, to jest centralna Z P. Przede mną, przede mną. O jedenaście? Nie, nie gram w tą grę. Przede mną, ale nie tak chodzi. Ta chłopa nie widzę, on chodzi. O. O, chłopa. Będę ciekawe za chwilę.
Leży w locie!
Dobra, ja wychodzę. Co tam mam?
Nie.
Nie. A. Czekaj chwilę. Nie. Tak też mi to powiedział. Takie... Chyba idę. Dobra, nie
Dobra, ja też wychodzę. To by było na tyle dzisiaj. Do widzenia.